Zadanie 23. W kartezjańskim układzie współrzędnych dane są proste K oraz L o takich równaniach. No i mamy tutaj sobie odpowiedzieć po prostu na pytanie, czy proste K i L są prostopadłe, czy nie są prostopadłe. No jeżeli są prostopadłe, to znaczy, że A w pierwszym i A w drugim to są liczby jednocześnie przeciwne i odwrotne. No to przeciwną i odwrotną liczbą do 2 trzecie będzie 3 drugie na minusie, czyli zgadza się, więc one są na pewno prostopadłe, więc od razu zaznaczamy A. I co dalej? Przecinają się w punkcie P o współrzędnych. No punkt przecięcia, no bo jakbyśmy narysowali te proste, to powiedzmy, że gdzieś tam by się przecięły i to byłby ten punkt P. Ale żeby tego nie rysować, no to zobaczcie, y równa się tyle i jednocześnie y równa się tyle. Punktem wspólnym będzie to, jak przyrównamy <laughs> obie prawe strony do siebie. Czyli 2 trzecie x równa się minus 3 drugie x plus 13. Jeżeli to rozwiążemy, to wyjdzie nam współrzędna punktu przecięcia, tak? I potem podstawimy tylko do y, w sensie pod x to, co nam wyjdzie, policzymy y i będziemy mieli obie współrzędne naszego punktu. No dobra, to liczymy to. X na prawą czy na lewą? Na prawą, żeby minusy się gdzieś tam... Nie, to na lewą, żeby się minusy zredukowały. Czyli mamy 2 trzecie x dodać 3 drugie x równa się 13. No i teraz potrzebujemy mieć wspólny mianownik, czyli szósteczkę, tak? Więc całość tego musimy pomnożyć przez 2, czyli mamy 4 szóste x i całość tego przez 3, czyli mamy 9 szóstych x równa się 13, więc to jest 13 szóstych x równa się 13, więc teraz dzielimy przez 13 szóstych, czyli tak naprawdę mnożymy przez 6 trzynastych, no bo pamiętamy, że podzielić przez liczbę, to pomnożyć przez jej odwrotność. Czyli mamy 13 pierwszych, załóżmy, jeżeli wam tak wygodniej, razy 6 trzynastych. No i zupełnym przypadkiem trzynastki się ładnie skracają, wychodzi nam x równa się 6. Czyli jest to odpowiedź już 2, bo tutaj i tutaj szóstka jest na minusie, więc byłoby błędnie. Ale gdybyśmy chcieli sprawdzić, to podstawiamy sobie 2 trzecie, na przykład do tego pierwszego, do prostej k, 2 trzecie razy 6 równa się, czyli mamy tak, tu 2, tu 1, po skróceniu y równa się 4, no i wszystko się zgadza.